Cześć!
Będziemy skakać karpy.
Więc
Znaczy ze schodów.
tu.
<laughs> Dobra, kto pierwszy Stworek?
<laughs> Razem.
Dobra.
Chwyćmy się za ręce.
Rozpędzamy się?
Możemy.
Dobra. Trzy. Ała, chyba sobie złamałem. Eee, śledzione.
Flaki mi chyba wyszły.
Co?
Flaki mi chyba wyszły.
A, patrz, to jest czerwony twój flak.
Twój flak.
Fu. To są wszędzie twoje flaki, widzisz?
Ja myślałem, że to są płatki kwiatów, ale spoko.
Nie, to są twoje flaki. Wsadź je lepiej z powrotem, bo umrzesz. Oj.
Widać? Mhm. Widzicie, jaka wielka? Owsiona. Taka ślizgła.
Mhm.
Ej, może by ją na coś, żeby łatwiej, lepiej im pokazać. Nie wiem, ja się brzydzę.
A też. No to może na piwo.
Ale widać ją. Dobra.